Don't wanna take it back, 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 back. They call me crazy. Ooh, gotta, gotta be crazy. Ooh, gotta get a life. Oh, mama, I've tried. Gotta, gotta be lonely, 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 lonely.
Hejka, dzisiaj przychodzę Was z czymś kompletnie innym, czyli tak zwany jednym słowem tag, czy coś takiego. Zasady są proste, jest narzucone kilka pytań i trzeba na nie odpowiedzieć jednym słowem. Gdzie jest twój telefon? W ręce. Twój partner? Najlepszy. Twoje włosy? Niesforne. Twoja mama? Pracowita. Twój tato? Mm. Stanowczy. Twój ulubiony przedmiot materialny? Mm. Waham się między aparatem a telefonem, a laptopem. Telefon. Twój sen z zeszłej nocy. Mm. Słodki. Twój ulubiony napój? Mm. Kawa. Twój wymarzony samochód. Nie wiem, nie chcę mieć auta. Pokój, w którym teraz jesteś. Moja sypialnia. Przecież to miało być jednym słowem. Sypialnia. Twój ex. Pewny siebie. Twój strach. Oh, straszny. <laughs> Kim chciałabyś być za dziesięć lat? Um, fotografem. Kim spędziłaś ostatnią noc? Z rodziną. Jaka nie jesteś? Cierpliwa, <laughs> zdecydowanie. Jaka jest ostatnia rzecz, którą robiłaś przed tą, którą robisz teraz? Przygotowywanie się. Co masz na sobie? Koszulkę. Jakże cudowną. Chociaż nie, to jest bluzka. To jest takie... takie dziwne coś. <laughs> Ulubiona książka. Jak ja mogę w jednym słowie książkę? S A O. W nawiasie Sword Art Online, ale to się nie liczy, tylko tak dla wiadomości. Ostatnia rzecz, którą jadłaś. Tabletkę na gardło. Twoje życie. Dziwne. Tak, Dominik. A nie, to Jula. <laughs> Nastrój. Zmienny. <laughs> Twoje przyjaciółki. Najlepsze. O czym teraz myślisz? O czym teraz myślę? O reszcie soboty? Co teraz robisz? Płoszę sarny. Sarny płoszę. Twoje lato. O Jezus Maria. Lepsze? Co jest w twoim telewizorze? Te, telewizorze. <laughs> Telewizorze? W moim telewizorze nie ma nic, bo go nie ma. <laughs> Kiedy ostatni raz się śmiałaś? W tym momencie. Kuźwa! Profilowe, czy to jest kuźwa jakiś żart? Kiedy ostatni raz płakałaś? Dwa dni temu, tak mi się wydaje. E, szkoła?
Lepsza. Czego teraz słuchasz? Siebie mówiącej. Twoje ulubione zajęcie weekendowe. Mm. Spotykanie z Dominikiem? Ale to nie jest jedno słowo. Dominiko. <laughs> Marzona praca. Fotograf. Twój komputer? Na poziomie. Za oknem? Królestwo. Piwo? Mm, nigdy. Mm, meksykańskie jedzenie? Nigdy. Zima? Wspominkowa. O. Religia? Wakacje? <sighs> Już było pytanie o wakacje, tak a propos. Mm, upał, o, upał, idealnie. W twoim łóżku. Pugaczan, o. Łyso wam. Łyso wam. Łyso wam. Miłość, wytrwałość. Dziękuję za obejrzenie. Filmik był naprawdę krótki. W końcu będę mało siedzieć nad przerabianiem. Dziękuję za każdą kolejną łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Jestem Wam bardzo wdzięczna. Zapraszam na mojego Instagrama, Facebooka, yy, Aska, yy, co tam jeszcze, We Heart It, Tumblry i, i Snapy i inne tam różne takie ciekawe rzeczy. Niedługo kolejne filmiki, będzie bardzo zabawnie, bardzo pozytywnie. Don't want car, what has, what heart.
Kinga, patrz na monitor, patrz na monitor.
Don't need money, don't need fame. <laughs> Zrób tak jeszcze raz.
Coś mi ominęło.